Siemaneczko, z tej strony Patryk, to jest drugi odcinek z Pokeblocka, tak. Już właśnie rzucę mi się pierwszy, więc będzie mal, mały przypalik. Więc będzie wow, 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 lag, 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 lag. Chyba zrobię cięcie, bo mi zlagowała. Tak, mam pięćdziesiąt cztery monety. Nie zbierałem monet w pierwszym, no zbierałem monety w pierwszym odcinku, ale sprzedałem na jedzonko. No to nieważne, nadrobiłem z kilof enchantowany mam. No dobra, to zrobię krótkie cięcie, aż mi się już to odlaguje, więc widzimy się po krótkim cięciu. Okej, jestem po krótkim cięciu. Yy, właśnie już mi yy, się odlagował. Nie, nie odlagował, ale sobie po prostu odlagowałem. To po co ja je tak? Jak właśnie mówiłem w poprzednim odcinku, że musicie sobie znaleźć kopalnię, tak. I wiecie, ile miałem przed y, odcinkiem drugim, czyli tym, y, rzeczy. Wydropił, wydropiło mi sześć diaksów, parę redstone'a, osiem staków węgla, z pięćdziesiąt dwa rud żelaza, trochę lazurytu i tam innych rzeczy. Tak więc y, właśnie miałem wam kilof pokazać. Mój kilof to jest, już wam mówię, niezniszczalność trzy, szczęście dwa, wydajność cztery. Tak, to wpicko, że ten kilof mi się trafił, naprawdę. Podoba mi się ten kilof, niedługo będę musiał sobie kupić nowy, tak? Spadł. Połowę mam jeszcze tego kilofa, więc nieźle. Kopię się jest trochę w dół. Na przykład gdzieś do poziomu tego, a nie tego, tego. Gdzieś do poziomu tego się se będę sobie kopał. Ciemno jest tutaj właśnie, powinno dać więcej lamp, mi się wydaje, że to było kurde glowstone'a zrobione, by było lepiej całe. To wszyscy by lepiej widzieli na teksturpaku, ale ja nic nie widzę. Nie widzę nic. Dobra, trudno. Tak, powykupywałem sobie trochę rzeczy, trochę monet pozdobywaliśmy. Pokażę wam, gdzie jest Pokemarket.
Gdzie właśnie sobie możecie kupować różne takie ulepszenia, inne T D. I jest git. Sprawdza sobie, pozdobywacie właśnie sobie jakieś surowce, będziemy mieli dużo końców, nie wiem do czego macie na przykład jedno jedzonko. Co pójdziecie, kupicie jedzonko, to możecie sobie kupić jeszcze, możecie sobie kupić jeszcze inne takie rzeczy, inne, inne, inne. Na przykład ja tu nie mam, co to jest, przyjazne. Tak na przykład mam dużo rzeczy i nie wiem, co z nimi zrobić. Porozdaję sobie na spawn, potem zobaczę, że potrzebne w Pokemarkecie są, kosztują trzy. No dobra, mam je i kupujemy. Jak to nam zabroni, mamy dużo końców. Będziemy mieli, kurde, więcej niż sto końców. Że wszystkie zgłoszone bugi i błędy serwera będą nagradzane, dzięki czemu wyeliminujemy wszystkie błędy serwera, a wy otrzymacie nagrodę za pomoc. Info. No dobra, ja znalazłem jeden yy, bug serwa. Zawsze klatkuję. No, to są błędy serwera i inne takie rzeczy, ale dobra, nieważne. Nie zgłaszam tego poke. Yy, nagrywam. P, Z, Y, W, I, T, A, I, C, S, I, N, Z, Y, T, M, U, I, kanał, kanał, mój kanał, mój kanał, kurde, wpisz tak, tak, P, A, T, R, Y, zero, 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 kok, ok, kok. Dobra, mój kanał jest przygotowany. Taki jeszcze mi klatkuje trochę połączenie, bo to mi się jeszcze filmy wrzuca, więc po szkole może będą jeszcze jakieś filmiki. Oczywiście nie gwarantuję, że jeszcze je wrzucę, bo pewnie będą mi się długo wrzucały, bo zawsze mi się długo wrzucają, więc szybko wam się nie pojawią niektóre odcinki, jak będziecie prosić, tak. Ale na pewno będą, na pewno. Bo PokeBlock jest zarąbisty, tam mieliście w pierwszym odcinku link do pobrania launchera, więc w drugim już nie będziecie mieć, gdzieś na koniec serii też będzie, w połowie serii gdzieś będzie, nie wiem do ilu serii będzie ta w ogóle seria. Hmm.
Po prostu powiedzcie, do ilu chcecie odcinków. Jak nieskończoność coś napiszę, to no spoko, będą się cały czas pojawiały, cały, cały czas, no nie codziennie, po dwa, po dwa odcinki z tego codziennie, gdzieś około, żeby było gity, ale nie tak kopa, kopanie, cały czas to kuponiu, pół jakieś walczenie z Pokemonami będzie w nas w trzecim i czwartym odcinku, nie takie będzie nudy różne rzeczy, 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 tak. I nie umiem z nikim jeszcze walczyć, no umiem z nikim jeszcze z kimś walczyć, to właśnie macie tu kod, którego musicie przepisać. Ja prawie przepisałem. Byśmy zdradzanie miejsca spienia się Pokemonów ban. Zdradzanie miejsc respienia się Pokemonów równa się ban. No dobra, no spoko. Więc sobie kopiemy, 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 kopiemy. I gdzieś do dwunastu minut gdzieś tam idziemy, potem pójdziemy do kurnika. Widzieliście w pierwszym odcinku kurnika, więc gites. I, I dwa odcinki lub trzy, nawet cztery chyba dzisiaj będą, bo to jest nowa seria, krótkie odcinki, muszę jeszcze aktywować kanał. Tu będą jeszcze odcinki się pojawiały. O, wreszcie światło. Więc będą odcinki się na bieżąco pojawiały, będzie gity, będzie fajnie i będzie fajnie. Więc sobie kopiemy. Ile, co i co ja mam w ogóle mam, ile tego, ja pierdzielę, ja tego mam. Nawet więcej niż kurde to, tyle mam, ja pierdzielę, tak tego i tego. Dobra, już chcę to wypełnić jeszcze do pół staka, żeby było gites. O, jeszcze dwa węgle brakuje mi. O, jest, ok, znalazłeś, znalazłeś węgiel, okej. Kreska tak i homa. Co? Au. Już wczoraj sobie nogę zahaczyłem, jak sobie szedłem, więc jak w niektórych momentach powiem auto, sorry, bo mnie bardzo boli ten palec. Krew mi leciała wczoraj, więc smutne. Chyba nieważne. Po co ja kurczak, ale mnie nie zatruło, to dobre. Co gites.
Za fart mnie zatruło. Znowu mnie nie zatruło, lol, jaki fart dwa razy. Tu jest tak, że jak się to je, to właśnie w Pokemarketa wam pokażę. Patrzcie. Sprzedawca sprzedaje takie jak diamentowe monety, to w sumie nie wiem, co to jest. Nie wiem właśnie skąd zrobić tą diaksową monetę. Ty sprzedajesz, sprzedajesz. Ty jedzonko sprzedajesz, love. O Jezu. Tu retro Pokémon, a tu są pieczone kurczaki. Kupimy jeden, dwa, trzy. Dobra, spoko. Już nie będziemy więcej kupywać, bo mam ich od cholera. I idziemy sobie tędy. Taki jak mówiłem w pierwszym odcinku. Znajdźcie sobie naprawdę tą kopalnię, bo ja wam nie powiem dokładnie, bo kolega mnie mm, zaprowadził do tego, więc ja wam nie powiem za bardzo, gdzie jest wszystko. I też czekajcie, to ja dużo sobie żelaza trochę posprzedaję, bo mam mega sporo. Epicko sporo. Węgiel na pewno mi się cały sprzeda. Patrzcie, ile mam. Ła. Patrzcie, i od razu ile monet zarobiliśmy na tym, nie? Okej, cztery monety, od razu mamy stak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy już staki dziesięć monet. Więc jest gites. Na razie jesteśmy na plusie. Właśnie dziesięć złotych kosztuje diaksowy kilo. Więc się opłaca na razie brać go i enchantować, bo zaraz mi się ten skończy. Wie ktoś, gdzie Hanesy się respi? Nie można zdradzać nic Pokemonów. Dobra, Kup-, kupimy sobie tą. A co będę marudził? Będzie zapasowy kilów, prawda? Czemu ja jednego do enchanta, ciężko i sobie po prostu normalnie tam schodzicie, po prostu mogę wpisać home i jest. I se zajdziemy w dół. Tak na razie nie widziałem, że mi się nic nie respiło, więc będzie lipa. Gdzieś tu będziemy się zatrzymywać. Tak. Myślę, że jeszcze jedną minutę sobie pokopiemy i Do trzydziestego levelu i no jak mi się uda jeszcze dożyć, bo zaraz przekroczymy limit nagrywania, kurde, mi teraz muszę rzucić filmik, więc będzie gites. No mam jeszcze trzydzieści sekund, żeby nabić trochę. A w trzydzieści sekund nabijamy jeden level. Kurde, to będzie lipa. No, ktoś do mnie dzwoni, czekajcie, krótkie cięcie. Okej, jestem już, nakopałem też sobie w tym czasie levela. Szybko trzeba iść na górę. Zaraz mi przekroczy czas. Tego, limitu nagrywania. Szybko, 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 bo ja jeszcze nie ustawiłem sobie kanał, zaraz sobie ustawię. Jak wrzucę filmiki wszystkie. Kodu nie mam czasu, dobra, kod W H pięć W trzy D Q N. Dobra, pierwszy taki wam pokażę, tak trzeba i tak, i tak trzeba klikać. Dobra, schowamy Rattataila. Rattataila dostajesz swojego expa. Ale ja idę, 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 idę. Trzeba zjeść. Nem, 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 jest to, jest to, jest to. Zaraz mi naprawdę przekroczy limit i będzie źle. Szybko sobie zenchantować ten kilof trzeba. Trzeba. Ja pierdzielę, jakiego gówniany enchant, dobra, nieważne. Coś szybko posprzedajemy, co coś tutaj mam do sprzedania. Trochę węgla. Dobra, dziękuję. Trochę redstone'a, dobra, dziękuję. Jednego szmaragda, dziękuję. Jeden złotko, dziękuję. Lapis, okej, spoko, spoko, spoko. Prawie zaraz mi to przekroczy, ja pierdzielę. Dobra, spoko, to trzeba, dobra, dobra. Więc nara, siemano, cześć, hej. Proszę, żeby, żebyście mnie nie hejtowali, że takie krótkie odcinki, ale jeszcze nie aktywowałem kanał. Nara, siemano, cześć, hej!